Dzień dobry, dzień ósmy pielgrzymki Zgorzeleckiej, dzień piąty pielgrzymki Legnickiej, dzień
Dziewiąty nasz.
Dziewiąty nasz, Gosia podpowiada, dobrze, dziewiąty. Dzień 12 pielgrzymki osób idącej z Jasnej Góry koło Bogatyni. Dzisiaj ruszamy ze Stobrawy, tutaj gdzie był nocleg, do miejscowości Łubiany, 29,7 km. Trasa dzisiaj wiedzie przez Popielów, przez lasy. Będziemy szli 6 km lasami, potem Kup, Brynica, no i Lubiany. Łubiany. Dzisiaj też mamy wspólny apel. Wszystkie grupy spotykają się na wspólnym apelu. Dzisiaj jest tak zwany apel jubileuszowy. Szykujemy się do wyjścia, a wyjście jest o godzinie 5:30. Pobudka była o godzinie 4:30.